Maciek Bienert z tej strony. Słuchajcie, a zobaczcie właściwie, co robię. Jadę sobie autostradą. Mam do zawiezienia na dwie budowy parapety, tutaj są z tyłu. Jeden samochód tam się dzisiaj, wczoraj już wieczorem w sumie już tak szwankował, a dzisiaj rano się zepsuło sprzęgło, czy tam linka, no trzeba to naprawić po prostu i muszę jechać, wozić to takim normalnym samochodem, którym normalnie jeżdżę, który no, do transportu nie używam. Słuchajcie, teraz tak, przyszedł czas na refleksję po targach, bo miałem naprawdę dużo do myślenia z tym i też muszę się zastanowić, jak dalej będzie wyglądał rozwój mojej firmy. I teraz, albo w ogóle powiem Wam o tym, jakie były strategie marketingowe niektórych firm, bo to, że polscy producenci przeważali tam, no to już mówiłem na tych targach. Jeśli chodzi o okna, to pokazaliśmy, że jesteśmy potęgą i bardzo dobrze, bo tak jest. No i no właściwie to można było nazwać polskimi targami, a nie międzynarodowymi, bo tam tych producentów wszystkich innych to było zdecydowanie mniej. Ale o czym chciałem Wam powiedzieć, to to, że jakie wygląda strategie marketingowe. Wszystkie firmy, wszystkie właściwie, które tam były, chcą na niemieckim rynku zaistnieć jako polskie firmy, polscy producenci, eksponując to mniej czy więcej, ale przynajmniej nie ukrywając. W przypadku firmy Oknoplast zauważyłem właśnie inną strategię, gdzie wszystko, no właściwie każda jakiś szczegół polski jest ukrywany, jest zatajany, że to jest okno z Polski. Ja nawet pytając się tych sprzedawców, wszyscy sprzedawcy to byli Franz, Jurgen, Józef, a nie było żadnego sprzedawcy, tak jak w innych firmach, którzy mówili po niemiecku, ale to była Marta, to była Jagoda, to była no, jakieś polskie takie fajne imiona i no i ludzie, którzy mówili bardzo fajnie po niemiecku, natomiast nigdy nie ukrywali, że to jest towar z Polski, czy że oni są z Polski. Oknoplast robi coś odwrotnego, tam było właściwie, nie wiem, jak się tego odniesiecie. Dla mnie troszeczkę, na początku się wydawało trochę żałosne, bo w Polsce się ta firma reklamuje jako okno z Krakowa i jakoś z takiej dumy, a tu właściwie sprzedawcy, ja się pytam, skąd są te okna, nikt nie odpowiedział mi, że są z Polski. Ja mówię, nie ma tu nikogo, nawet kto po polsku mówi. Powiedział, nie, nie ma nikogo, kto tutaj po polsku mówi, nie znajdzie pan nikogo. Sprzedawca tak mi odpowiedział, znaczy ten handlowiec, który mówi po polsku. Ja to tak troszeczkę uważałem na początku za jakiś wyraz dużych kompleksów.
Ale przed chwilą byłem u znajomego, który też oknami handluje, jeszcze jedną firmę i mi powiedział, że właśnie na targach widział oknoplast i postanowił z nim handlować. Ja mówię, dlaczego? Dlatego, że nie dlatego, że ten produkt jest polski, czy że jest to ukrywane, że jest polski, bo jest to ukrywane, ale powiedział, że dlatego, że mają świetny serwis, jeśli chodzi o, tak, robią stronę internetową, dają zabezpieczenie rynku, no mają jakąś strategię na ten rynek, tak? Nie ma tego, co na przykład jest w firmie drutex, że właściwie tutaj każdy może dostać ofertę i nie ma żadnej higieny sprzedawców, higieny rynku, nikt o to nie dba. Tam akurat ja nie jestem zwolennikiem przede wszystkim jakiejś tam takiej czy takiej strategii, natomiast mówię, jak to wygląda z punktu widzenia sprzedawcy. I dzisiaj wiem, że no byłem akurat przed chwilą u jednego kolegi, który handlował różnymi polskimi oknami. Wiesz, oknoplast właśnie mu się podoba ze względu na to, i pytał się właśnie o opinię o tej firmie, że może są droższe, może nie, nie wiem, może są lepsze, może gorsze, wszystko jedno. Natomiast powiedział, że bardzo podoba mu się cały, znaczy tak, że robią stronę, że dają pewność, że tylko ty będziesz na danym rynku i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to do końca widać takie, ja, tak jak mówię, na początku troszeczkę takie żałosne to mi się to krytykowałem, tylko że w marketingu, widzicie, musi coś działać. Przede wszystkim, czy jest skuteczne. Musi być odpowiedź na pytanie, czy jest skuteczne, usprawiedliwia wszystkie inne zachowania. O ile to, jak wiadomo, że jeżeli to jakieś takie nędzne zachowania, no to po prostu sumienie da ci w pysk i już, ale no tam, znaczy, no zatajane to było, że są to produkty z Polski, no próbowano to no na to pytanie w ogóle mi nie odpowiedzieć. Jak pytam, skąd są te produkty, że no nie, że biuro jest w Niemczech, że to, ale nigdy nie dostałem konkretnej odpowiedzi, tak, produkty są z Krakowa czy z Polski, wszystko jedno. W każdym razie, z tego co teraz mogłem zauważyć, strategia działa, oni robią stronę, jeżeli się z nim podpisze umowę, dostaje się wyłączność na ten rynek, dostaje się od nich, tylko się daje swoje dane, oni już ci przysyłają, sam oknoplast przysyła ci stronę internetową. Bardzo mądrze to jest zrobione, uważam. O, jedzie fast auto z mojego rodzinnego miasta, z Chojnic, zobaczcie. Co to za maszyna jest? Transport międzynarodowy Gwiździel. Ojejka, to znajomy. No ciekawe, kto to jedzie. No to rodzinne moje miasto Chojnice. Pozdrawiam firmę Gwiździel. No jeżdżą. Widzicie, polskie towary, polskie ciężarówki <laughs> śmigają po drogach w Niemczech. I tyle. No jak jechałem ostatnio do Polski, zresztą to przeważały też polskie ciężarówki, z polskimi tablicami. No także mamy też rynek transportu opanowany. Ale taka dygresja w związku z tym, że widziałem kogoś z rodzinnego miasta.
No i są takie te dwie strategie. Ja mam teraz pewien dylemat, bo po tym wszystkim no, ja mam zamiar się rozwijać. Na moim rynku, w moim regionie, gdzie mieszkam, nie można już się rozwinąć. My właściwie tam wszystko praktycznie już dostajemy. Większość wszystkich zleceń. Tam jeszcze są dwie takie silniejsze firmy, ale to jest to kwestia czasu, dlatego że to tam są prowadzone przez jakichś tam, nie wiem, no, ludzi bez pomysłu na to. Także my na pewno to zdobędziemy, ale to nie zmienia faktu, że na tym rynku, w którym ja jestem, już się rosnąć nie da, wzrastać się nie da. No więcej się nie da po prostu zbudować, no. I będę musiał wyjść dalej, będę musiał wyjść dalej. Mój pomysł był taki, albo związać się z jakąś jedną firmą. Jedna firma na przykład oferuje też pracę jako dyrektora, kierownika na niemiecki rynek. Być może w ten sposób, ale to będę robił tylko jeżeli będę miał wolną rękę w tym, albo będę mógł sam sobie realizować strategię, ale w takim zakresie, jakim ja bym chciał i z moim pomysłem. Albo drugi pomysł jest taki, że będę rozwijał swoją markę, bo i tak te wszystkie marki w Polsce, które istnieją, metrów, zjedź w prawo,
Za 500 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się prawego pasa.
shut up. Będę musiał i tak od początku promować. Będę musiał je po prostu budować, tak jak zrobiłem to dla Drutexu. No, dzięki mnie właściwie shut up.
Za 100 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się prawego pasa.
I tak dzięki mnie no, wielu ludzi poznało tą markę. Ja właściwie cały czas ją reklamowałem.
Za 100 metrów trzymaj się prawego pasa.
Cały czas to robię dalej. I nie mam zamiaru robić inaczej. Choć mam właśnie pewne takie dylematy właśnie z tym, że nie mam pewności, że jutro nie dostanie oferty mój klient i powie: panie, po co mam od pana brać, jak każdy tutaj dostaje ofertę.
20 kilometrów prosto.
Chyba będę musiał to wyłączyć. I to są moje dylematy. I właśnie mówię, albo się związać z jedną firmą, albo stworzyć swój produkt i teraz powiedzcie mi, co o tym myślicie. Swój produkt pod nazwą na przykład Fensta Bienert i tam dodać rolety, markizy i tak dalej, i tak dalej, tak jak to myślałem. I sam już wtedy odwiedzać klientów w całym regionie, zaczynając od regionu i potem przejść ewentualnie poszerzyć ten zakres i być przedstawicielem regionalnym, ale pod swoją marką i oferować większość produktów z Polski. Właśnie nad tym się zastanawiam. Czy związać się właśnie z jedną firmą i ją tylko reprezentować już na długie lata i tyle, bo my jesteśmy konkretni, mamy już swoje know-how, wiemy jak to robić, wiemy jak zdobyć klientów, ja mam z tego dużą radochę. Zresztą tak jak widzicie, codziennie odwiedzam klientów, codziennie jestem w innym miejscu i albo zrobię tak, że zwiążę się z jedną firmą i będę dla niej robił marketing i będę dla niej wszystkie działania prowadził, Lub zrobię swoją markę, będę budował, tak jak musiał to dla innej firmy budować. I w oparciu właśnie o taką niezależność, że będę doradzał różne produkty od różnych przedstawicieli. Ojejka, jeszcze dzwoni jeszcze do mnie taki facet. Wiecie co? Ja, no moje zmysły, a że jeszcze wjeżdżam do miasta, dostaję za dużo impulsów i będę musiał chyba skończyć to nagranie. Także do Was mam pytanko następujące. Co byście myśleli, jak to zrobić? Czy lepiej budować swój produkt, swoją markę i, znaczy markę w oparciu o to. My, Polacy, sprzedajemy polskie produkty tutaj i Fenster Bienert jest przedstawicielem tej firmy i doradzimy z szerszej palety produktów. Czy mam się związać jakąś jedną konkretną firmą i dla niej będę budował rynek tutaj i dla niej będę się rozwijał. Także ją będę też rozwijał i siebie też. No widzicie, jak to jest. Praca przedsiębiorcy, małego przedsiębiorcy, cały czas coś dzwoni. To co, pozdrawiam i słyszymy się w kolejnym filmiku. Bye bye.